Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na troszeczkę inny film w postaci vloga, bo chciałem Wam pokazać, czym nagrywam, czym testuję i ile to zajmuje. Zapraszam. Zacznę od pokazania Wam sprzętu, którym nagrywam, także pozwólcie, że teraz obrócę kamerkę. Udało się za pierwszym razem. Jest to Blackmagic 6K, ale jak pewnie zauważyliście, nagrywam 4K, jest to na YouTube'a w zupełności wystarczające. I ciekawy jestem, szczerze mówiąc, waszej opinii, co sądzicie na temat jakości tych materiałów, moich filmów, także śmiało piszcie w komentarzach. Obiektyw Sigma 18-35, bardzo fajny, bardzo jasny, aczkolwiek duży. Także dość niewygodnie robi się nim przebitki, zwłaszcza że wszystkie teraz wykonuję na głowicy olejowej. A dlaczego, to za chwilkę Wam powiem. Do kamerki dokupiłem klatkę Small Rig, model bodajże 2203, ale głowy nie dam, na której zamontowane są wszystkie niezbędne akcesoria, między innymi montaż do dysku SSD Samsung T5 o pojemności 1 TB. Tak, tutaj tylko z ciekawości Wam powiem, że surówka na jeden materiał zajmuje od 500 do 800 GB, w zależności od ilości przebitek. Dalej, monitorek do podglądu 10-calowy Aputure, też zamontowany na takiej przystawce Small Rig. No i w końcu mikroport. Ja używam Saramoników TX9, mam dwa mikroporty. Jeden, którego używam na co dzień, drugi ewentualnie jak przyjdzie do mnie jakiś gość, no to wtedy go wykorzystuję. Co do monitorka jeszcze Wam nie pokazałem jednej rzeczy, mianowicie zasilany jest on baterią, żeby uniknąć plątaniny kabli. Bateria wystarcza na dwa nagrania mniej więcej, bez problemu, nawet może i trzy, w zależności od ich długości. Natomiast kamera, znaczy bateria w kamerze to jest porażka, 15 minut, także cały czas jadę na stałym zasilaniu, bo inaczej nic bym pewnie nie nagrał. I jeszcze jedna przystawka Small Riga, taka pierdółka, która usztywnia wszystkie kable, aby nie powyłamywać portów w kamerze. Dalej, głowica. Berno S6, być może nie jest to jakiś hi-fi, że tak się wyrażę, ale daje radę. No i tripod, czy też statyw King Joya, także podróbka, ale bardzo porządna. Ja używam go od kilku ładnych lat, nie wiem, 4, 5 bodajże. Nigdy mnie nie zawiódł, bardzo stabilny, bez problemu można zainstalować na nim slider, na tym posadzić później kamerę i daje radę. Co do slidera, no to właśnie. Jako już chciałem zaoszczędzić, to kupiłem jakąś chińszczyznę na eBayu za 500 zł, która zepsuła się po niecałych 2 miesiącach. Raz, że slider się zacina, a dwa, że ta śruba, która go blokuje, się wyrobiła, no i nie można jej dokręcić. Także badziew, czeka mi kolejny wydatek. Także jeżeli wy kupujecie jakiś slider, chcecie kupić slider, to nie oszczędzajcie, bo pamiętajcie, że chytry dwa razy traci. No i oczywiście softboxy, tak? Mam dwa softboxy, jeden tutaj, drugi tutaj.
Całkiem ostro świecą, bo mają po 4 żarówy, także ładnie doświetlają mi tło, na którym jest podświetlane logo x-kom. Od razu powiem, bo wiele osób się często pyta, tego znaczka nie można kupić. Jak i tabliczka z napisem Danger Black Marudzi. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to kiedyś na kanale swoim Black White TV miałem taką serię Q&A, czyli pytań i odpowiedzi, którą właśnie w ten sposób nazwałem. No i jeszcze tabliczka, znaczek zwał jak zwał, od YouTube'a na 100 tysięcy subskrypcji. Jak i dwie lampy RGB doświetlające tło, jedna Yongnuo, druga nie pamiętam jej nazwy, ale kupiłem gdzieś ją na eBayu z Niemiec. Też można sobie zmieniać kolory na różne. Nie ma niestety żadnego pilota, także trzeba ręcznie, że tak powiem, to wszystko robić. A może Wam pokażę, bo to jest śmieszna sytuacja. Proszę bardzo, żeby zmienić kolor. Tutaj są takie przyciski, nie będę Wam ich pokazywał, bo to nie o to chodzi. Klikam kilka razy, no i walę w lampę, żeby zmienić sobie kolor. Powiedzmy, niech będzie, no niech będzie taki. Teraz muszę odklikać, bo jak nie odklikam, to wystarczy, że gdzieś tam tupnę w podłogę i ten kolor sam się będzie zmieniał. Filmy uparcie obrabiam w Adobe Premiere Pro, mimo już posiadam DaVinci Resolve Studio, aczkolwiek Adobe bardziej mi pasuje, bardziej do niego jestem przyzwyczajony. Druga sprawa, mam jeszcze prawie rok subskrypcji, a trzecia rzecz to dodane zostało wsparcie sprzętowe, dzięki czemu mogę wykorzystać moc obliczeniową karty graficznej do przyspieszenia renderu. Monitor Gigabyte GA32QC, przekątna 32 cale, odświeżanie 165 Hz, jak i matryca VA, być może nie idealna do obróbki wideo, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. IPS byłby lepszy. No i komputer, na którym to wszystko robię, oparty o podstawkę X299. Tutaj siedzi płyta Asus Rampage 6 Omega. Procesor, o właśnie ciągnik przejechał, dziękuję bardzo. Uroki mieszkania na wsi. Dobra, o czym mówiłem? Procesorze, czyli i9 7920X, 12 rdzeni, 24 wątki, skalpowany, podkręcony na 4,5 GHz, 32 GB pamięci RAM, Corsair Vengeance RGB Pro, czy też Pro RGB, nieważne, taktowanie 3200 MHz, opóźnienia CL16. Aha, no i procesor chłodzony jest Celsiusem S36, czyli Cooler IO, skręcony na minimum i bez problemu sobie daje radę. Karta graficzna Asus Strix ROG RTX 2080, w zupełności mi to wystarcza, jako już na tym komputerze bardzo mało gram, jeżeli już to mało wymagające gry. Dyski SSD, 2 M2 siedzą tutaj w tej karcie rozszerzeń, DIMM 2, jeden siedzi na płycie głównej, jeszcze mam z tyłu zainstalowany dysk na SATA, w sumie 7 chyba i pół terabajta, aczkolwiek uwierzcie mi, potrafi tego miejsca zabraknąć, chociażby ze względu na bardzo duże pliki, które nagrywane są tą kamerką Blackmagic. Obudowa Phanteks Evolv X, bardzo fajna skrzynka, mega mi się podoba, aczkolwiek wymieniłem w niej wentylatory na Be Quiet Shadow Wings, jako już są ładniejsze, no i są oczywiście cichsze.
Dwa laptopy. Jeden, którego używam do tej pory, czyli Asus, a dokładnie ROG Zephyrus G z Ryzenem 7 i GTX 1660 Ti. Jego używam do przechwytywania gameplayów podczas testów kart graficznych czy też testów procesorów wraz z Elgato HDS 60 Plus, bodajże taką nazwę ma to urządzenie. Później Wam to pokażę, jak to wygląda, jak to robię. No i drugi laptop Razer Blade o dużo mocniejszej specyfikacji, Intela 10 generacji 10750H i RTX 2070. Jako iż ten laptop posiada złącze Thunderbolt, to planuję nabyć AverMedia właśnie na takie złącze. Dzięki temu będę mógł uzyskać lepszą jakość przechwytywanych gameplayów z wyższym bitrate'em. Także takie plany mam. No i jak wiecie pewnie, poza tym, że testuję i nagrywam, to czasem również streamuję, do tego przydają mi się lampy Elgato Keylight, które mnie doświetlają. Kamerki, jakie używam do streamów, to Logitech Brio 4K, całkiem fajna. Być może nie idealne rozwiązanie, ale ok. No i mikrofon MXL 770, przy którym urwało mi się mocowanie koszyka, także na sztukę jest to wszystko zrobione. Będę musiał sobie kupić nowy koszyk. Jako już te gumy też tutaj zaczynają parcieć powoli. No i tego mikrofonu też używam do nagrywania tak zwanych offów, czyli jak gdzieś tam robię podkład głosowy pod omówienie wyników, czy też pod gameplaye, to właśnie tym mikrofonem nagrywam, używając programiku Audacity. Co do planowania filmów, czy to na kanale x-kom, czy też na moim, to staram się robić to z miesięcznym wyprzedzeniem, także robię sobie grafik co, gdzie, kiedy ma się pojawić. Następnie listę podzespołów, które będę potrzebował do testów, wysyłam ją do x-komu i zazwyczaj w ciągu 4-5 dni paczka jest u mnie, jestem gotowy do działania. Oczywiście bardzo często dostaję produkty, zwłaszcza na swój kanał, produkty bezpośrednio od producentów. Dajmy na to, dostaję e-maila, słuchaj Jarek, mamy premierę obudowy wtedy i wtedy, czy byłbyś w stanie to przetestować? Jeżeli mam wolny czas, to mówię ok, nie ma problemu, jeżeli nie, no to mówię spoko, ale zrobię to powiedzmy kilka dni po premierze. Często zdarza się tak, że coś wypali w międzyczasie nieplanowanego, no i wtedy trzeba zarwać kilka nocek, żeby z wszystkim się wyrobić, bo wbrew pozorom testy zajmują bardzo dużo czasu, chociażby testy samej obudowy to jest minimum 2 dni z przebitkami, z testami, z nagraniem filmu, a jeżeli testuję powiedzmy 10 kart graficznych, no to w tym momencie jest co najmniej 4-5 dni. Jako iż to nie jest w ten sposób, że robię jeden przebieg w grze, wyciągam średnią klatek plus minimalne klatki i sprawa załatwiona. Tych przebiegów jest co najmniej 3 w każdej grze, 10 kart, powiedzmy do tego 10 gier, to sobie policzcie, ile to jest. Często trzeba zrobić tak, że te przebiegi się powtarza 4-5 razy, nawet 6, bo są rozjazdy o 4-5 FPS-ów, co jest niedopuszczalne. Także filmik, który dajmy na to widzicie z testami kart graficznych trwający 10 minut, powstaje w ciągu 5 dni. Pracy jest naprawdę sporo. Ok, teraz pokażę Wam moje platformy testowe, bo jest ich kilka. Zacznę może od monitora, którego używam do każdej z nich. Jest to ROG XG27UQ, o ile czegoś nie pomyliłem. Nie mam nigdy pamięci do nazw monitorów. Tak czy inaczej, przekątna 27 cali, rozdzielczość 4K, Matryca IPS, odświeżanie 144 Hz, G-Sync, jak i również HDR 1000, a platforma akurat jest tutaj do testowania kart graficznych. Niedawno przeze mnie złożona, oparta o najnowszy socket Intela 1200, płytka Asus Maximus 12 Formuła Z490, na niej siedzi 10900K, podkręcony na 5,1 GHz, który chłodzony jest Celsiusem S36 Prisma, aczkolwiek tutaj zmieniłem wentylatory na Pure Wingsy, dobrze mówię, tak, na Pure Wingsy od Be Quieta, żeby było ciszej. No i nie mają one podświetlenia, które akurat jest w tym przypadku zbędne. Pamięci to dwie kości po 8 GB, G-Skill Trident Z Royal, taktowanie 4266 MHz i opóźnienia, jakie ustawiłem, to CL 17 17 17 42 i TRFC bodajże 420. Dysk SSD, który zamontowany jest dziś tutaj pod spodem, na rewersie płyty to Patriot VPN 100, pojemność 2 TB, chłodzony radiatorem i zasilacz o mocy 850 W Asus Thor, którego recenzję robiłem, jak się nie mylę, nawet u mnie na kanale. Także jestem gotowy na testy najnowszych kart Nvidia, jak i również Big Navi, które mam nadzieję niedługo się pojawią. I moje pozostałe platformy testowe. Tutaj ta pierwsza od lewej do testów chłodzeń z Ryzenem 1700. Często spotykam się z opiniami, dlaczego akurat używam takiego procesora. Jest on za słaby. Otóż nie do końca, bo po OC potrafi wciągnąć on 220 W. Do tego ma fajnie rozłożone rdzenie, w przeciwieństwie do nowej serii Ryzenów 3000, gdzie rdzenie umieszczone są na górze procesora i nie do końca można wykazać jakieś tam wiarygodne różnice pomiędzy testowanymi chłodzeniami. Wszystko to siedzi na płycie X370 MSI Titanium X Power. Dość stara płytka, ale daje radę. Całkiem fajna, przyznam szczerze. Do tego dwie kostki pamięci po 8 GB daty, chyba D80, jak się nie mylę, z chłodzeniem wodnym, no ala wodnym, i zasilacz HX850. Trochę przerost formy nad treścią, ale lepiej mieć mocniejszy, aniżeli za słaby. Drugi test bench. Tutaj akurat siedzi płyta Aorusa Z490 Master z procesorem Intel i5 10600K do testów pamięci RAM. Powiecie, dlaczego nie testuję na tej platformie do kart graficznych? No po prostu jest mi wygodniej. Skoro mam taką możliwość, dlaczego nie? No poza tym na tych testbenchach często sprzęt się zmienia, na przykład często na tym pierwszym, jak nie testuję chłodzeń, to wrzucam sobie coś innego i wtedy mogę w łatwy sposób przetestować. A jeszcze jedna rzecz, dlaczego testuję na otwartym testbenchu, a nie w obudowie? Bo łatwiej utrzymać mi te same warunki podczas testów, chodzi dokładnie o temperaturę otoczenia. Tutaj mam płytę MSI X570 Unify z procesorem Ryzen 7 3700X, chłodzeniem Be Quiet Dark Rock 4, dwoma kostkami RAM Corsair Vengeance RGB Pro 3600 MHz do testów obudów. Także zawsze tego samego setupu w tym celu używam. Jeżeli chcecie też wiedzieć, jak testuję obudowy, to też zapraszam Was na mój kanał, tam wszystko jest wytłumaczone. Do tego mam kartę MSI Gaming X Trio RTX 2070 Super. I gdzieś tutaj, no będę latał teraz po tym pokoju, ale muszę lampę przestawić, bo jest ciemno. Zasilacz Be Quieta Stride Power 11 750 W Platinum. Ale to nie wszystko, bo tutaj jeszcze gdzieś mam jedną płytę, na której testuję wszystkie procesory Ryzena, mianowicie Aorus Master X570. Jest też kilka innych płyt z chipsetem B450. Tu gdzieś jest B550. Kartę AMD włączając to rodzynka MSI R9 270 Hawk, swego czasu mega karta. Tu są troszeczkę nowsze karcioszki, 5700 XT, 5500 XT, 5600 XT. Oczywiście płyty z chipsetem Z490, te widzieliście na testbenchach, procesory Ryzen, tutaj mam Intele. No i karty Nvidia od GTX-ów na RTX-ach kończąc. Fajna sprawa, bo jak potrzebuję porównać jakąś kartę, znaczy jakieś karty ze sobą, wystarczy, że ściągam z półki i sprawa załatwiona. Nie muszę prosić się nikogo o jej wysłanie, czy to x-komu, czy też powiedzmy producenta. Dlatego też na pytania, które zadajecie na live'ach zwłaszcza, czy mam na sprzedanie jakieś karty, czy procesory, czy też płyty główne, odpowiadam nie, ponieważ wszystko ląduje na półkach, jako już jest przydatne później w dalszych testach. Oczywiście wykonanie testów nie byłoby możliwe bez dodatkowego sprzętu. Tutaj między innymi mam telefon CAT S60 z kamerą termowizyjną, której używam do testów płyt głównych. Dokładnie mierzę temperatury sekcji zasilania. Bardzo fajna, przydatna sprawa. Sonometr Volcrafta SL100. Niby jeden z prostszych modeli, ale bardzo dokładny. Z pewnością lepszy jak wszystkie inne chińskie wynalazki. Miernik cęgowy Volcrafta VC5900 LED. Nim mogę zmierzyć chociażby przepływ prądu przez kable w zasilaczu, jak i również może służyć jako termometr. Mam drugi termometr jeszcze z taką diodą i tego używam do testów chociażby chłodzeń czy też obudów, żeby zmierzyć temperaturę otoczenia. Oraz jeszcze miernik, tak zwany multimetr. Jego używam bardzo rzadko, jako już od dłuższego czasu posiadam specjalny tester do zasilaczy, który za chwilkę Wam pokażę, także jego dość rzadko, powiem szczerze, używam. A to jest moje ulubione urządzenie, czyli PSU Kill 3 do testowania zasilaczy. Udało mi się już spalić nim, ja wiem, 3-4 zasilacze, w tym jeden na kanale x-kom. Film pewnie już widzieliście. Do tego oczywiście potrzebny mi jest oscyloskop na USB, którego podłączam później pod laptopa. Także tego Asusa również w tym celu wykorzystuję. Dzięki temu mogę zmierzyć tętnienia napięć na poszczególnych liniach. No jeszcze mam tak zwany tachometr, nie wiem jak to się po polsku mówi, który mierzy obroty wentylatora. Także na wentylator zasilacza przykleja się taki fluorescencyjny pasek.
A później za pomocą tego urządzenia mierzy się obroty wentylatora. Dzięki temu mogę określić mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Nie jestem w stanie niestety sprawdzić kultury pracy, czyli głośności zasilacza, ponieważ tester jest strasznie głośny. Jedyny minus tego to to, że maksymalne obciążenie jest na poziomie 1000 watów. Potrzebuję czegoś mocniejszego, może uda mi się to ogarnąć, aczkolwiek nie jest to tania zabawka. Mnie to kosztowało, no nie będę Wam mówił ile, ale sporo kasy. Także częściej to urządzenie możecie zobaczyć właśnie na moim kanale podczas recenzji zasilaczy. Gdybyście byli zainteresowani, to zapraszam. A ja na koniec Wam jeszcze pokażę jedną rzecz, mianowicie to urządzenie do przechwytywania gameplay. Pokażę Wam, jak to wygląda i dlaczego chcę upgrade'ować na troszeczkę wyższy model. Ok, wszystko mam już podłączone. Urządzenie jest to Elgato HD60S Plus. Nigdy, powiem Wam szczerze, mnie nie zawiodło. Bardzo proste w obsłudze, plus za to, aczkolwiek minus jest taki, że mimo tego, iż potrafi przechwycić obraz w 4K, to jest to tak zwane pass-through, czyli nagrywa fizycznie w 1080p w 60 klatkach na sekundę z dość niskim bitrate'em. I w momencie, kiedy wszystkie moje filmy nagrywam w 4K, muszę ten obraz z gameplaya rozciągnąć, co powoduje jego stratę jakości. Dlatego też chcę kupić coś lepszego. Myślałem o tej AverMedia na Thunderbolta. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zasada działania jest bardzo prosta. Wszystko, co dzieje się na ekranie, przechwytywane jest przez to urządzenie. Wystarczy je podłączyć pod laptopa czy też pod komputer za pomocą przewodu USB typu C. Zainstalować oprogramowanie, czyli soft 4K Capture Utility. Jeden kabel HDMI podłączyć musimy do monitora, a drugi pod kartę graficzną. I wystarczy teraz tylko tutaj w programie wcisnąć nagrywanie i sprawa załatwiona. Też jeszcze dodam jedną rzecz, że te wszystkie przebitki z gameplay, które widzicie na moich filmach, to jest tylko niewielki wycinek tego, co ja testuję. Także te przebiegi w tych grach, o których mówiłem wcześniej, są znacznie dłuższe, stąd też zajmuje to sporo czasu. Ok, na dzisiaj to byłoby tyle. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku, a my widzimy się już niedługo w kolejnym materiale. Hej!